Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat kolejnego produktu ze stajni marki R&D Distillers, a mianowicie na temat whisky Borders. Dlaczego w ogóle nazwa Borders? Ponieważ tutaj, jak widzicie sobie na tym opakowaniu, na tej miniaturce nawet, mamy narysowaną granicę pomiędzy północną Anglią a Szkocją i mamy zaznaczoną miejscowość Coldstream, która to miejscowość Coldstream w XIX wieku była miejscem, w którym zrodziła się marka ta tutaj teraz R&D Distillers. Znaczy, zrodziła się i nie zrodziła się, ale o tym to możecie sobie zobaczyć w filmie na temat historii samej marki, żeby tutaj nie przeciągać, ponieważ trochę w dziwny sposób to działa z marką R&D Distillers. Oprócz tego, co będą robili w destylarni z Raasay, pozostałe te produkty, które mają w ofercie, czyli te dwa Tweeddale, które były w poprzednich dwóch odcinkach, i to The Borders, są zaskakująco podobne do siebie, jeżeli spojrzy się na papierze na ich skład, ponieważ znowu mamy do czynienia z whisky, która jest single grain, czyli z jednej destylarni whisky zbożowa. Znowu mamy do czynienia z 50% pszenicy i 50% słodu jęczmiennego. Znowu mamy do czynienia z whisky, która nie jest filtrowana na zimno i nie ma dodanych barwników. Znowu mamy do czynienia z leżakowaniem przez kilka lat w beczkach po bourbonie i z finiszowaniem w beczkach po Oloroso Sherry. Natomiast w tym wypadku mamy znowu niewędzony produkt i w tym wypadku mamy znowu podbicie procentażu alkoholu. Także mieliśmy 46% w normalnym Tweeddale'u, mieliśmy 50% w Tweeddale'u dymnym, tutaj mamy 51,7% alkoholu. I znowu mamy podane, na butelce nie mamy tego podanego, ponieważ to by było trochę głupio, że mamy whisky, która nazywa się Borders i tak bardzo mocno podkreśla zażyłość marki z tą granicą i z tą okolicą, w której się marka, powiedzmy, zrodziła, powiedzmy, żeby wspominać tutaj, że jest to whisky z Highlandów jednak. Także znowu mamy to nawiązanie, że prawdopodobnie będzie to jedna z dwóch wspomnianych wcześniej destylarni, prawdopodobnie z destylarni Invergordon. I tak, chyba nie ma tutaj zbyt wiele do powiedzenia. Znowu mamy sytuację, że w Polsce za bardzo nigdzie nie widziałem tej whisky dostępnej. Znowu mamy sytuację, że w Wielkiej Brytanii jest ona dostępna za około 45 funtów, chociaż kilka sklepów ją posiada i tam widziałem cenę dobijającą nawet do 50 funtów.
Teoretycznie mamy dwa różne wypusty, które nazywają się Borders, ponieważ Borders pierwszy wypust był leżakowany w Bourbonie i potem w beczkach po Oloroso Sherry był finiszowany. Drugi wypust natomiast był robiony dokładnie tak samo, żeby potem być jeszcze z powrotem wlanym na kilka miesięcy do beczek po Bourbonie, żeby złagodzić to, jak bardzo mocno chwyciły te beczki po Oloroso. Problem jest taki, że nawet na stronie producenta nie można kupić już pełnych butelek tej whisky. Można je kupić w niektórych sklepach, ponieważ nie jest to produkt specjalnie, ani marka specjalnie popularna, więc jeszcze gdzieś tam jakieś sklepy posiadają pojedyncze butelki 0,7. Natomiast u samego producenta da się kupić już tylko skład butelek 200 ml i sampli, ponieważ jest to produkt, który został wykluczony z produkcji, znaczy przestali go produkować. Jest to discontinued product. I trochę słabo. <laughs> Trochę słabo, ponieważ ja już sobie zdążyłem tej whisky spróbować i jest to whisky, która jest według mnie najbardziej z tych trzech produktów najbardziej obiecująca. Ale żeby nie spoilować zbyt dużo, zobaczymy co, czy zobaczymy. Przekonamy się, co będzie na nosie. Na nosie dzieje się zaskakująco, zaskakująco nieźle. Nie mamy tej rozpuszczalnikowej farbowatości, farbowości, która była w poprzednich dwóch produktach. Mamy ciągle zboże, zboże i jeszcze raz zboże. Natomiast tutaj to zboże kojarzy się też z bardzo innymi przyjemnymi rzeczami. Znaczy z innymi bardzo przyjemnymi rzeczami. Mamy bardzo, bardzo dużo miodu. Mamy kwiatowość, która kojarzy się z wrzosami. Mamy taką syropiastość, która kojarzy się z taką fajną właśnie karmelową, miodową, waniliową słodyczą. Jest to whisky pachnąca zupełnie, zupełnie inaczej niż tamte dwie. Mimo że mamy podobne części składowe, przynajmniej część tych części składowych, czyli bardzo ciężką, bardzo wyraźną, bardzo, bardzo zaakcentowaną zbożowość, to mamy tutaj taką bardzo mocno też zaakcentowaną słodycz miodową. I kwiatowość przy okazji też. I to chyba tyle, co tutaj się dzieje na nosie. Wrzosy, miód, wanilia, zboże, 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 jakaś słodycz karmelowa i tak dalej. W kolorze mamy trochę tak samo jak było w Tweeddale'u tym pierwszym. Także mamy kolor nie jakiś specjalnie ciemny, ale też nie jakiś super, super mocno słomkowy. Zresztą mamy tutaj po części leżakowanie w beczkach po Oloroso, więc tutaj pewnie Oloroso z siebie oddało trochę koloru. Także to tyle, co można powiedzieć bez zagłębiania się w to, co jest w kieliszku. Także slancie.
No i tak. Zaskakująco dużo dobrych rzeczy się tutaj dzieje w tej whisky. Jest zbożowość, faktycznie jest bardzo dużo słodyczy, bardzo dużo słodyczy, która kojarzy się z karmelem, która kojarzy się z bardzo ciężkim miodem, nie jakimś wytrawnym, tylko bardzo ciężkim, fajnym, może nawet troszeczkę opalonym miodem. Mamy tutaj karmelową słodycz, mamy tutaj trochę marcepanu, mamy tutaj trochę orzechów. Kojarzy mi się to na dobrą sprawę trochę z Glencadamem dziesięcioletnim, albo nawet i z dziesięcioletnim Hazelburnem. Jest ciężka, jest gęsta, jest bardziej oleista niż poprzednie dwie whisky. Tutaj nie mamy takiego uderzenia i ostrego pazura, jaki był w dymnym Tweeddale'u. Tutaj mamy taką maślaność, takie wypiekowe klimaty, zboże. Można sobie nawet to w taki sposób skojarzyć, że mamy pełnoziarnisty chleb, który jest stostowany, posmarowany masłem i polany taką gęstą warstwą bardzo, bardzo ciężkiego, fajnego miodu i posypany jakąś szczyptą przypraw korzennych, ponieważ znowu mamy tutaj goździki, znowu mamy tutaj gałkę muszkatołową, znowu mamy tutaj taki klimat. Może troszeczkę lukrecjowy, może gdzieś z tyłu delikatnie zakrawający o anyż. I teraz po dłuższej chwili, kiedy cała ta słodycz zaczęła się powolutku, powolutku wygaszać, ona ciągle, ciągle funkcjonuje, ale zaczyna sobie powoli schodzić. Zaczyna wychodzić znowu taka cierpka wytrawność, która kojarzy się bardziej z kakałem, bardziej z jakąś taką gorzką czekoladą, ale jest to ciągle bardzo przyjemne odczucie. I mimo że pierwszy Tweeddale, który był tutaj omawiany, nie był wcale zły, to wydaje mi się, że to powinna być siostra do tego Tweeddale'a, ponieważ to jest wzięte to, co było w tamtej whisky i podkręcone bardzo mocno, bardzo mocno do góry. Tak jak mówiłem, jest ciężka, jest syropiasta, jest oleista, bardzo fajnie pokrywa jamę ustną. Mamy bardzo lekką cytrusowość, która gdzieś tutaj jest zaakcentowana taką lekką kwaskowatością. Mamy trochę czegoś, co kojarzy mi się z takimi chipsami jabłkowymi, jak macie pokrojone jabłka liofilizowane, zapakowane jako zdrowe chipsy. To zanim zaczniecie je żuć, to jest to takie odczucie jabłka, ale bez tej wyraźnej słodyczy, którą ma jabłko. Mamy jakieś suszone brzoskwinie, mamy jakieś suszone morele, na dobrą sprawę może nawet i mandarynki tutaj wychodzą. Mamy ten marcepan, mamy orzeszki ziemne, mamy orzeszki, które trochę kojarzą mi się nawet z orzeszkami pini.
Trochę tej cierpkości, taninowość z beczki jest tutaj zdecydowanie wyczuwalna. Trochę takiej wytrawności, trochę takiej goryczki właśnie kojarzącej się z kakao i z gorzką czekoladą. Taki cierpki miód, jak coś takiego, bo tutaj ta miodowość jest ciągle wyczuwalna i na finiszu troszeczkę bardziej zaakcentowane te przyprawy korzenne. Także Borders z tych trzech whisky z R&D Distillers prezentuje sobą faktycznie jakąś jakość, za którą ja bym chętnie zapłacił za pełną butelkę. Marcepanowość, miodowość, kwiaty, wrzosy, takie rzeczy. Tutaj się wszystko dzieje bardzo fajnie, mimo to, że jest whisky bez podanego wieku, mimo to, że mamy tutaj 50% pszenicy. Fajnie by było, jakby to była whisky zrobiona tylko z whisky, tylko ze słodu jęczmiennego. Nie mamy filtracji na zimno, nie mamy dodanych barwników, mamy wysoki procentaż, 51,7% alkoholu. Dzieje się tutaj naprawdę fajnie. Mówię, przychodzi na myśl Glencadam, przychodzi na myśl Hazelburn, przychodzi na myśl marcepanowość i orzechowość tego Glen Garioch Virgin Oak, które już zdążyło się mocno utlenić. Przychodzi na myśl taka cytrusowa, właśnie brzoskwiniowa trochę słodycz z Glenmorangie nawet. Tylko tyle, że Glenmorangie ma 40% i smakuje, jakby była rozwodniona. Ale jest tutaj ten taki aspekt takiego charakteru. Może nawet i trochę jak Scapa z Kiren, zanim zdążyła się mocno utlenić, która była taka właśnie bardziej brzoskwiniowa, bardziej jakaś taka korzenna, idąca w tym kierunku. Bardzo fajne rzeczy się dzieją w tej whisky i bardzo dziwne, że poprzednie dwa produkty, czyli Tweeddale i Tweeddale Dymny, są ciągle produkowane, natomiast Borders już produkowane nie jest i prawdopodobnie nie będzie. W ogóle wydaje mi się, że gdzieś przeczytałem, że w 2018 roku chyba już przestali tą whisky produkować, więc to, co jest dostępne gdziekolwiek, o ile jest dostępne, to są tylko resztki magazynowe. I jestem zaskoczony, ponieważ to jest whisky, która jest faktycznie zaskakująco dobra. Nie ma jakiejś niesamowitej kompleksowości, nie ma jakiejś niesamowitej złożoności, ale wszystko, co się tutaj dzieje, jest bardzo przyjemne. Słodycz, słodycz, zbożowość, słodycz, słodycz, marcepan, wypieki, pełnoziarnisty chleb stostowany, posmarowany masłem, posmarowany miodem. No dzieje się tutaj bardzo fajnie i trochę nie rozumiem, dlaczego R&D Distillers przestało tę whisky sprzedawać. Dlaczego też nie ma jej dostępnej w Polsce, a te starsze Tweeddale są dostępne i dlaczego na przykład to Raasay też jest dostępne w Polsce.
bez większego problemu. No dziwne rzeczy, dziwne, dziwne posunięcia, dziwne rzeczy, że produkty, które są zdecydowanie niegodne jakichś super zachwytów, są ciągle sprzedawane, natomiast produkty, które są godne zachwytów, sprzedawane już nie są, ale to już zależy od tego, jaki tam deal R&D Distillers ma z destylarnią, która im te whisky dostarcza i z tym, w jaki sposób oni je potem leżakują. Szkoda, bo to jest bardzo dobra whisky. Także w następnym odcinku będzie już Raasay While We Wait, które będzie zwieńczeniem serii produktów z R&D Distillers. A na razie to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówił do Was Knur Konesur.